Cześć kochane, Zdrowa Baba i Tarot z tej strony. Dzisiaj przychodzę do Was z czytaniem, czy on planuje wrócić, czy odejść na zawsze. <laughs> Dzisiaj cyferki, dawno ich nie było, <laughs> bardzo dawno ich nie było. dwa, cztery, sześć, takie macie możliwości do wyboru. Ja za każdym razem, jak je gdzieś tam odszukam w szufladzie, to przypomina mi się, że powinnam zrobić je piękne, równiutkie i no, że nie wypada już ich kłaść, ale potem mam do nich taki sentyment, że nie mam ich sumienia wyrzucić. No i co robię? I po prostu je kładę Wam do wyboru. Dobra, zamilknę, napiszcie, czy w ogóle one nie nadają się już, prawda? No dobra, wybierajcie dwa, cztery lub sześć. Mam nadzieję, że wybrałaś. Szósteczkę i czwóreczkę odsuwam na bok. Na stole zostaje dwójka. Anielska i tarotowa karta rada i zobaczmy, czy on, czy on planuje wrócić, czy odejść na zawsze. No i kochana, no i nie powinno się zaczynać zdania od no i. Jeżeli wybrałaś dwójkę, plan jest taki, aby wrócić i to zobacz, w jakim pięknym stylu. Przepracował coś, zmienił coś w swoich energiach, bo pierwsza energia, która się tutaj pokazała, to energia pustelnika. Zastanawiał się długo nad czymś, nad samym sobą, nad tym, czego pragnie, co jest mu potrzebne, co chce mieć blisko siebie, kogo chce mieć, jak chce żyć. I doszedł do wniosku, słuchając swojego wewnętrznego dziecka, słuchając swoich wewnętrznych potrzeb i pragnień, że chce zacząć wszystko od nowa. Następna energia, która się pokazała zaraz za pustelnikiem, to dwójka kielichów, a potem kielichów dziesiątka. A więc chce zacząć, chce zacząć spotkania, randki, przytulanki, chce poczuć na nowo motyle w brzuchu. I kochane, pamiętajcie, że jest to zarówno dla takich relacji, dla takich związków, które z takiego czy innego powodu się rozstały, ale ta energia też może pokazywać się w relacji związkowej, jeżeli w takiej relacji jesteśmy cały czas, ale coś tam troszeczkę wygasło, nie mówię umarło, ale wygasło delikatnie. To tutaj w dwójce kielichów od nowa chcemy poczuć, chcemy poczuć coś wspaniałego, chcemy poczuć, że coś się dzieje i on właśnie takiej energii pragnie. Pragnie tych spotkań, randek, pragnie tego trzymania się za ręce, pragnie nieśmiałości, pragnie jakichś zapewnień, deklaracji, a potem szybko chce przejść w energię dziesiątki kielichów, czyli rodziny, czyli dobrobytu. On chce zacząć, chce wrócić, chce przeprosić, chce się pogodzić, chce po prostu trzymać Cię za rękę, chce, abyś była blisko niego i chce z Tobą pójść w kierunku tej kielichów dziesiątki, a więc szczęścia, radości, spełnienia marzeń, um, miłości. Chce Ci um, dać wszystko to, co najpiękniejsze w relacji. Chce Ci zaofiarować bezpieczeństwo, chce Ci zaofiarować to ramię, na którym możesz się wesprzeć, na którym możesz się niekiedy wypłakać, a niekiedy po prostu do tego ramienia mocno, z całej siły przytulić. Piękne karty. Niekiedy mam wrażenie, że jak takie piękne karty są i takie naprawdę cudowne przesłanie, to nie mam co powiedzieć więcej, ale no tak to jest z tymi dobrymi kartami. One są tak wspaniałe, <clears throat> że wy, kochane, też powinnyście odczuć energię tej miłości, która się za chwileczkę pojawi w tych jego planach. Pustelnik to praca z nim samym, jego samego nad jego emocjami, energiami. Nie możecie tutaj niestety nic przyspieszyć. To jego praca i jego decyzje, ale gdy już te decyzje podejmie, to potoczy się tutaj przepięknie ta wasza relacja. Od nowa, ale w całkiem nowej, wspaniałej, miłosnej energii. Jaką kartę radę dostałyście? Kartę Słońca. To jest wręcz niesamowite, jak pięknie tutaj poukładały się Wasze karty. Karta Słońca, najlepsza karta taro, w tarocie. No, zaraz za nią jest e, karta Gwiazdy i dziesiątka kielichów. E, także no, podium, trafiłyście, kochane podium. E, karta Słońca e, daje szczęście, daje radość, daje niesamowite możliwości dla Ciebie. Pamiętaj o tym. Tu jest pokazany on i Wasza relacja.
Gdyby coś się nie ułożyło tak, jak Ty sobie życzysz, bo wiesz, to są jego plany, a czy Ty z nich skorzystasz, tego nie wiadomo. Natomiast Wszechświat daje Ci wspaniałe możliwości. On daje je Tobie. Daje to słońce, czyli szczęście, radość, miłość, pieniądze, dobra materialne, pomysły na życie, dobrych ludzi wokół, spełnienie wszystkich, nawet tych najbardziej skrywanych marzeń. Kochana, karta szczęś-, karta Słońce to informacja, że Wszechświat jest z Tobą, że On jest blisko Ciebie. Jeżeli um, powiesz, o czym marzysz, czego chcesz, czego pragniesz, to będzie się to materializowało, kochana, w Twoich energiach i w Twoich emocjach. Nawet więc, jeżeli tutaj nie zdecydowałabyś się na to szczęście, które on Ci zaoferuje, bo masz prawo się nie zdecydować, możesz się obawiać, możesz już mieć inne plany, to Wszechświat Ci mówi, zrób tak, jak uważasz, jak Ty uważasz, jak Ty myślisz. Anielskie karty z kolei pokazały: miej zaufanie, kroczenie naprzód niekoniecznie wymaga wiary w siebie. Wystarczy wiara w Boga, jeśli wiesz, że działa On poprzez Ciebie i bezustannie Cię wspiera. Jeśli zawahasz się, zwróć się do nas, a my dodamy Ci odwagi i wiary. No po to też dostałaś słońce. Słońce jest z Tobą. Energia słoneczna, energia szczęścia, dobrobytu, dobrostanu jest z Tobą cały czas. A tutaj karty jeszcze mówią: miej zaufanie do wszechświata. Piękne karty, zazdroszczę. Kochane, jeżeli macie życzenie, aby zamówić czytanie prywatne, zapraszam do kontaktu. Jeżeli chcecie oczyszczanie wahadłem, bo wiele z Was też z tego korzysta, zapraszam do kontaktu. A dzisiaj proszę Cię, kochana, o łapeczkę w górę, proszę Cię o subskrypcję mojego kanału i proszę Cię o zostawienie komentarza. Całuję Cię, Zdrowa Baba i Tarot. Zobaczmy, co się tutaj pokaże dla tych z Was, jeżeli, dla tych z Was, które wybrały czwórkę. Jeżeli wybrałaś numer cztery, zaraz się okaże, czy on planuje wrócić, czy odejść na zawsze. Dwójka monet, śmierci, ósemka mieczy. Wasza relacja polegała trochę na żonglowaniu, na żonglowaniu losem przez niego. Dwójka monet pokazuje taką umiejętność łączenia dwóch rzeczy. To spacer równoległymi ścieżkami. Tutaj często pokazuje się relacja taka pełna namiętności, taka kochankowa, bym powiedziała, i druga relacja, stały związek, żona, stała partnerka. Tak wygląda, że się to tutaj w jego energiach, w jego emocjach pokazywało. I tak naprawdę pomimo tego, że on chciał coś w tych swoich zachowaniach zmienić, bo dwójka monet, dwójka monet, pomimo że jest to dwójka, ona nie wnosi jakiejś, nie przymusza może, nie sugeruje zmiany. Dwójka monet mówi: możesz, jeżeli, jeżeli sprawia Ci to radość, przyjemność, daje Ci to satysfakcję i umiesz to robić, to możesz, możesz mieć dwie relacje, możesz mieć tę umiejętność łączenia pasji i relacji albo pracy z jakąś namiętnością, albo pasji z namiętnością, bo my byśmy niekiedy chciały, aby druga osoba poświęcała nam cały swój czas, a przecież też są różnego rodzaju pasje, każdy ma swoje życie. I to są te umiejętności. Dwójka monet nie mówi, nie, masz wybrać. Dwójka monet mówi, jeżeli masz ochotę i sprawia Ci to przyjemność, to idź równoległymi ścieżkami. I prawdopodobnie tak właśnie było u Was. Wygląda na to, że coś się sypnęło, że się rozstaliście, że poszło nie tędy, nie tak poszło, jak on sobie to wyobrażał. Coś z jednej strony umarło i miało szansę transformować. Karta śmierci mówi, że pewne rzeczy u niego się też pozmieniały. Wygląda na to, że wasza relacja na chwilę obecną jest definitywnie zakończona. Przynajmniej jeżeli chodzi o spotkania, o bycie razem, nawet przez chwilę. Karta śmierci mówi o tym, że coś odsuwamy, zostawiamy ze sobą i transformujemy na wyższy poziom. Ale gdy on sobie uświadomił, co stracił, gdy podjął decyzję o zmianie swojego charakteru, utknął troszeczkę w swojej głowie i w swoich myślach. Ósemka mieczy pokazuje, że nie do końca jest szczęśliwy z tego, co się zadziało. Prawdopodobnie ta decyzja o rozstaniu była podjęta przez niego i teraz mega tego żałuje. Nawet jeżeli ze sobą nie jesteście, a na to wygląda, ty jesteś cały czas w jego myślach. Jego myśli cały czas krążą wokół ciebie. On się zastanawia, co by było, jakby to mogło być, a gdybyście byli razem, co by tutaj zrobić, żeby jeszcze do um, ciebie wrócić.
Ale na chwilę obecną jest, są to tylko i wyłącznie myśli. Nie ma tutaj żadnej decyzji. On taką decyzję o odejściu podjął i w chwili obecnej myśli tylko o tym, co mogłoby być, co mógł też wtedy zrobić inaczej, aby być sobie dalej w tej energii dwójki monet, ale um, no nie być z Tobą razem, nie być z Tobą przez cały czas, czyli tak sobie um, znowu gdzieś tam, wiesz, fiurgać a z kwiatka na kwiatek, tak? Trochę tu, trochę tam, traktować Ciebie cały czas jak tę buduar cesarzową, a swoją cesarzową mieć w swoim cesarstwie. No jest tutaj sporo takich smutnych myśli, on nie widzi wyjścia z sytuacji, tak więc no, Plany, planów o powrocie nie ma. Na chwilę obecną jesteś w jego myślach, jesteś w jego głowie, ale nie planuje wracać. Co Tobie podpowiadają karty? Trójka kielichów. Baw się, kochana. Traktuj życie jak jedną olbrzymią, wielką karuzelę, zabawę. Ciesz się z życia, ciesz się z tych prezentów od losu, które dostajesz od wszechświata. Korzystaj z życia, ciesz się tym, co masz, doceniaj to, co masz. Szanuj swoich przyjaciół, baw się z nimi. Ciesz się też z towarzystwa osób, które są blisko Ciebie, z rodziny, z najbliższych, którzy Cię otaczają, ze współpracowników, z którymi jesteś w pracy na co dzień. Trójka kielichów to radość i zabawa. Nie tkwi w smutku, nie tkwi w żalu. Korzystaj z życia, bo to Ci się należy i to będzie Ci sprawiało największą radość. Skup się na służbie, piękna karta, Twoja dusza pragnie radośnie służyć, skąpana w nieustannym strumieniu błogosławieństw, który zaspokaja wszystkie Twoje potrzeby. Zawsze i wszędzie staraj się utrzymać równowagę między dawaniem a przyjmowaniem. To jest bardzo ważne. Dawaj z siebie wiele, ale też e, przyjmuj, korzystaj z życia, korzystaj z darów wszechświata, z towarzystwa ludzi e, i baw się, ciesz się. Ciesz się najmniejszą gałką loda, jakimś drobnym cukiereczkiem, który od losu dostajesz i dawaj z siebie tyle, ile możesz. Zobacz, jaki piękny anioł i jeszcze w dodatku na jednorożcu z wróżkami czy jakimiś innymi tutaj maleńkimi duszkami, które niosą szczęście, niosą radość. Jeżeli pracujesz z energiami, jeżeli służysz ludziom swoją radą, swoją energetyczną pomocą, to ta karta jeszcze dodatkowo podpowiada, tak, to czytanie było dla Ciebie. Skup się na tym, co w tym czytaniu pokazało się. Dziękuję Wam, kochane, że ze mną byłyście. Jeżeli czujecie jednak niedosyt po tym czytaniu, zapraszam do prywatnych czytań. A dzisiaj proszę o łapeczkę w górę, o zostawienie subskrypcji i o zostawienie komentarza. Ostatnie na dzisiaj czytanie. Jeżeli wybrałaś szóstkę, zobaczmy, cóż tutaj karty chcą pokazać. Anielska i tarotowa karta już czeka. A zobaczmy, czy on planuje wrócić, czy odejść na zawsze. No, ty dostałaś ciekawą energię. Cesarzowa, umiarkowanie i wieża. Kochane, traktował Ciebie faktycznie jak cesarzową, a jesteś dla niego i byłaś dla niego i prawdopodobnie będziesz dla niego niesamowicie energetyczną osobą, kobietą pełną marzeń, kobietą pełną pasji, idealną matką, żoną, kochanką, przyjaciółką, idealną współpracowniczką, jeżeli coś robiliście razem. Cesarzowa potrafi przyciągać do siebie pieniądze, cesarzowa przyciąga niesamowicie silne energie kobiece. Cesarzowa umie tak zaklinać rzeczywistość, żeby wszystko działo się tak, jak ona sobie wymarzy. Cesarzowa nie zastanawia się zbytnio nad swoim życiem. Ona ma pomysły, realizuje te pomysły i potrafi tak zagospodarować energię innych ludzi, aby byli z nią razem, aby robili to, na co ona ma ochotę, co ona podpowie i aby realizowali też jej marzenia. Cesarzowa to dobra energia, kobieca energia, z jednej strony ciepła, a z drugiej strony pokazuje się też trochę takiego, takiej pasji i namiętności, która już jest nawet gorąca, a nie tylko e, ciepła. E, taką energię on, kochana, pamięta w tobie, czuje w tobie, taką energię w tobie pamięta.
W tej chwili w jego życiu pewne rzeczy się zmieniły. Wygląda na to, że z jakiegoś powodu nie jesteście razem, a coś Was tutaj odsunęło od siebie, bo pomiędzy, znaczy pomiędzy, zaraz za cesarzową, za energią cesarzowej pokazała się karta umiarkowania. A więc e, namiętność i pasja jest, podziw jest, ale na chwilę obecną e, nic poza tym. On się odsunął, albo wszechświat go odsunął, albo jakaś sytuacja spowodowała, że razem być nie możecie i zaczyna się w jego życiu pojawiać umiarkowanie. Jeżeli potrwa to dłużej, zacznie zapominać o tym, jak bardzo Cię kochał, jak bardzo, jak wielką namiętność do Ciebie czuł, jak bardzo Cię podziwiał. Pewne rzeczy, które pojawiły się, czy pewne sytuacje, które pojawiły się w jego życiu, odciągnęły go od Ciebie lub odciągnęły go od kobiet w ogóle, od tej sytuacji damsko, od tych sytuacji damsko-męskich. Być może pojawiły się jakieś rzeczy związane z jego pracą, a z jakąś sytuacją, którą ma do skończenia, do zrobienia. I tutaj te emocje, te energie troszeczkę się rozjeżdżają, ale jeżeli on nie postanowi, jeżeli nie podejmie decyzji, że do Ciebie wróci, to wszechświat tutaj, to znaczy jeżeli nie podejmie decyzji w ogóle, tak, czy do Ciebie wróci, czy odejdzie całkowicie, bo Ty jesteś trochę w zawieszeniu, że tak powiem, nie do końca wiesz, co się stało, co się zadziało, dlaczego on nagle zniknął, to tutaj wszechświat za niego zadecyduje. Jeżeli on tej decyzji nie podejmie, czy wraca, czy odchodzi na zawsze, wszechświat zburzy jego dotychczasowy spokój, bo on tutaj odsunął się od relacji, od tej pasji, od namiętności i wszedł w jakąś taką strefę spokoju, wyciszenia. Nie ma w tym momencie w jego życiu ani jakichś tam wzlotów, ani upadków. Wygląda na to, jakby całkowicie czymś innym się właśnie zajął. Wszechświat natomiast ma cały czas na uwadze również Waszą relację. Jeżeli on nie podejmie tej decyzji, bo podjąć jej jeszcze nie zdołał, no to wszechświat za niego zadecyduje. Natomiast o czym zadecyduje wszechświat, tego niestety dzisiaj w kartach e, nie mam pokazanego. A może jedną kartę dociągnę. Sobie tutaj dolosuję. Zobaczymy. Może będzie nam chciał wszechświat pokazać, cóż on tam zadziała. A może jest to jeszcze tajemnica? Zobaczmy. No pokaż się.
Giermek kielichów. Kochana, jest szansa, że Wszechświat tak pokieruje waszym, no jego przede wszystkim losem, że ukierunkuje go w tę, w tę stronę. Wracaj, wracaj do tej swojej cesarzowej, bo warto. Wracaj, bo będzie to dla Ciebie dobre. Giermek kielichów to taka iskierka dopiero mówiąca o miłości, nauka miłości, przypomnienie tej e, wspaniałej namiętności z cesarzową, ale zawsze już ten kierunek powrotu. Ty masz siódemkę buław jako kartę radę. E, utknęłaś, utknęłaś, kochana, w tym momencie w swoim życiu. E, I zobacz, jesteś w energii cesarzowej. On Ciebie tak postrzega, więc prawdopodobnie Ty taką moc cesarzowej masz. A w tej chwili e, bronisz się przed każdym, e, przed każdą sytuacją. Jest w Twoich energiach roller coaster. E, coś się dzieje, co nie pozwala Ci się cieszyć życiem. Siódemka buław e, mówi o tym, że stoisz oparta o drzwi, a wszyscy są przeciwko Tobie. Ty musisz bronić swojego zdania. Ty stajesz sama naprzeciwko, naprzeciw wszystkim przeciwnościom losu. Chcesz, aby było inaczej, aby coś się działo w Twoim życiu innego, a z drugiej strony, z drugiej strony nie wiesz, jak sobie z tym wszystkim poradzić. Zastanów się nad swoim życiem, mówi siódemka buław. Zastanów się, czy chcesz naprawdę iść pod prąd. Masz w sobie energię cesarzowej, możesz wszystko, ale czy musisz walczyć z wiatrakami? Może złap oddech, może przyjrzyj się swojemu życiu, może nie warto czekać nie wiadomo jak długo na to, aż nie on podejmie decyzję, tylko wszechświat podejmie decyzję za niego i on zacznie małymi kroczkami tuptać w Twoim kierunku. Może warto zacząć żyć na nowo? Ślub. Małżeństwo jest zjednoczeniem dwóch dusz połączonych święto, miłością, wzajemnym szacunkiem i oddaniem. Świadczy o pragnieniu pogłębiania miłości z biegiem czasu. Ślub jest dowodem na silnie ugruntowaną wiarę w moc miłości. Tchnij życie w tę wiarę i miłość najdroższa. Mam nadzieję, że wiesz, o czym ta karta mówi. Dziękuję Wam, kochane. Dziękuję, że byłyście dzisiaj ze mną. Um, proszę Was o komentarz, proszę Was o łapeczkę w górę, proszę Was o e, zostawienie komentarza i e, o subskrypcję mojego kanału. I jeżeli wybrałaś szóstkę, nie zapominaj, że masz w sobie energię cesarzowej. Całuję Was, kochane. Zdrowa Baba i Tarot.